Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, Słubickie Łąki, 20 grudzień 2011. Dzisiaj kilka słów na temat doskonalenia. Doskonalenia siebie, prawda? Takiej odrobinkę kontynuacji wczorajszego tematu. Wczoraj mówiłem troszkę o tej korelacji marzeń, nawyków, prawda, przekonań, o tym ścisłym powiązaniu. Dzisiaj troszkę o doskonaleniu siebie. Wszyscy chcemy być lepsi, prawda? Chcemy się doskonalić. Znaczy na pewno chcemy być lepsi, bo to, czy chcemy się doskonalić, to już jest, <laughs> prawda, wyższy stopień wtajemniczenia, nazwijmy to, prawda? Wielu ludzi chciałoby lepiej żyć, lepiej funkcjonować. Natomiast jakby nie widzi potrzeby doskonalenia się, bo uważa, że jest wszystko okej. Ale tak naprawdę do tego, żeby dopasować się do naszych marzeń, do tego, żeby móc je realizować, żeby te nasze cele stawały się realnością, rzeczywistością, potrzebujemy się doskonalić. I teraz bardzo często chcielibyśmy takich zmian nagłych, radykalnych, prawda? Chcielibyśmy w niektórych dziedzinach zmian o 100%, prawda? Ale jest to raczej niemożliwe. Znaczy raczej, no na pewno jest niemożliwe, prawda? Żeby się zmienić o 100% nagle, prawda? I trwale. Bo chwilowo być może da rady, prawda? Bo jest akurat taki impuls myślowy, jest takie środowisko, jest takie nastawienie, jest taka chemia w nas, że jesteśmy gotowi nagle się zmienić, prawda? Pytanie, czy potrafimy to utrzymać, prawda? I teraz jakby ważne jest, żeby zrozumieć, że to nie o to chodzi, żeby się nagle zmienić o 100%, ale żeby w 100 obszarach, w 100 dziedzinach, w 100 naszych nawykach, w 100 naszych przekonaniach zmieniać się systematycznie o 1%, prawda? Jeżeli potrafimy to zrobić i kroczek po kroczku doskonalić się, kroczek po kroczku wchodzić na tą ścieżkę do celów, tą ścieżkę doskonalenia się naszego, wówczas te zmiany będą naprawdę bardzo trwałe. Ponieważ ta systematyczna praca nad sobą to dzień po dniu, to kroczek po kroczku, to jest tak jak ta kropelka, która drąży skałę i która robi trwałe, trwałe zmiany. To tak jak rzeka, która, czy potoczek, który żłobi swoje koryto gdzieś tam, prawda, i potem robi się z tego wielka, wielka, wielka rzeka. Także każdego dnia po 1% w wielu, wielu dziedzinach, na wielu obszarach, a nie 100% nagle. Dlatego, że te 100% zazwyczaj nie wypala. Za chwileczkę będziemy mieć 1 stycznia, będzie, prawda, przełom roku, czyli ten moment, ten dzień wielkich wyzwań. Ludzie podejmują wielkie decyzje, mówią od pierwszego to ja już to, tamto, siamto, prawda. Trzeciego już zapominają, co mówili pierwszego, prawda, czy tam 31 na Sylwestra wieczorem. Dlatego w tym doskonaleniu siebie bardzo ważne jest, żeby być gotowym rozłożyć to na długi, długi, długi termin. Kroczek po kroczku jesteśmy w stanie zrobić fantastyczne, fantastyczne rzeczy, osiągnąć fantastyczne rezultaty. Tyle na dzisiaj na tym kijkowym szlaku. Do zobaczenia jutro. Hej!